Nie pytaj, czy tak znaczy nie. Wiesz, że twój wzrok dotyka zakątków duszy. Obawiasz się, czy odkryjesz prawdę? Skarbie, zapach miłości krąży w powietrzu. Przytul w ramionach efekt swoich działań. Czuję magnetyczną siłę. Każda komórka ciała wyrywa się do ciebie. Twoja niepewność obezwładnia. Drżę. Nie potrafię nacieszyć zmysłów. Dajesz chwile, które skrywają westchnienie. Pragnę tobą oddychać. Pozwól być tuż obok. Może chłód to tylko wymówka? Podążam za brzmieniem twoich ust. Czy zabłądzę? Tak trudno zachować się właściwie. Zostań kaprysem, co uwodzi. Będę zdobyczą uniesienia. Tylko kochaj.